No to moi drodzy, zaczynam <clears throat> swoje z dawien dawna marzenie. Zawsze chciałem się zajmować czymś w I T. Nie zajmuję się niczym w I T, ale w końcu się zebrałem sobie i ponagrywam troszeczkę filmów na temat gier. Gier, z którymi jestem od zarania, od młodości, jak zresztą wielu graczy w Polsce i na świecie. To kanał S four fiGame. I cóż, bez spiny sobie będziemy ogrywali różne tytuły. A zacznę od Tiberian Sun, bo co by tu dużo mówić, E A Sports zrobiło mi mega miłą niespodziankę, podejrzewam, że nie tylko mi, i udostępniło wiele hitów studia Westwood, legendarnego studia produkującego bardzo dobre gry strategiczne i nie tylko. Także bez jakiegoś rzewnego i długiego wstępu spróbujmy z pierwszą misją, bo tak na dobrą sprawę muszę sobie odświeżyć, jak to było, jak to wyglądało, bo ta gra ma dwadzieścia cztery lata. Okej, rozpoczynamy kampanię. Poziom trudności chyba normal, żeby starego nie wywaliło z kapci i zagramy sobie J D I. Na starym monitorze kineskopowym wyglądało to pięknie. W tej chwili przydałoby się jakieś delikatne odświeżenie.
This is Base Commander Tau reporting. A number of enemy craft are hitting us all over the place.
Lord Vader
They caught us by surprise.
w mundurze.
We're severely outnumbered. All G D I forces have been destroyed. Repeat, send reinforcements right away.
God damn it. Makes no sense. Hot spots everywhere. And why Southwest Sector nine?
Someone's jamming the secure channel, sir.
You'll come for the sunshine, but you'll stay for the people.
A to chyba łysy Kane, jak dobrze pamiętam.
What the hell is this? It's not possible.
Red Alert miał swojego, Tiberian Sun widzę też ma swojego.
Punch up the mainstream.
If I am cut, do I not bleed? It would be a sad error in judgment, General Solomon, to mistake me for a corpse.
My judgment is sound, Kane, and I'm not afraid of ghosts or you.
Perhaps you should be.
I've seen the future. Our Tiberian future. And as you watch this battle just beginning to unfold, I've already seen the final act. It is my destiny to lead the way for all mankind.
Mankind has forgotten you, Kane.
Dobrze pamiętam, to to co wyróżniało też Tiberian Sun to spora ilość misji dostępnych po obu stronach.
Signal, sir. It's in the southwest.
Ale to będę musiał sobie jeszcze doczytać, że wiele godzin zabawy przede mną, a nie wiem, czy przed wami.
Get me McNeil.
Chandra, you son of a bitch.
O, i wstawka z tytułu z dupy dwóch bohaterów, no chuj wie czego. Mieli chłopaki polot.
General Solomon on secure channel four.
Good to see you again, Mac. I wish it were under better circumstances.
It's a light show, all right.
It's more than that. It's Kane.
Sir?
We lost contact with Phoenix at oh eight hundred Zulu. I'm not losing that base, Mac. I'll give you a squad of our best jump troopers to clear the way for your arrival. Good luck, Commander.
The game's afoot. Let's kick some ass.
Ładnie, co? Dobrze, tacy są tylko na filmach.
Establishing battlefield control.
No i dobra, startujemy.
Stand by.
Nod morduje cywilów. No masz.
Target acquired.
Eee, wspomnienia ożyły, ale oprócz wspomnień to tu widzę pikselozę.
You got it.
No ale nic. Oczy się przyzwyczają.
No! Where the hell are those reinforcements?
Reinforcements have arrived.
No jest klimacik C N C.
Incoming transmission.
It's not, sir. They came out of nowhere. We have to get back to the base and rebuild the refinery and barracks before they hit us again.
New construction options. Reinforcements have arrived.
Dobra, dostajemy wsparcie.
Waiting orders, yeah?
Jak to szło? Aha, czyli lewym przyciskiem sobie idziemy.
Yeah. You got it.
Nie pamiętam tej jednostki.
Sir, you got it.
Trzeba się będzie przyzwyczaić.
You got it. Loud and clear.
Okidoki. Dobra, i co mamy zrobić? Musimy wybudować sobie na pewno rafinerię.
Building.
Sir, loud and clear. Yes, sir?
Dajcie pomóc pieszkom.
Loud and clear. I'm taking heavy fire. Yes, sir. You got it.
Ustawimy się gdzieś tutaj. No i będziemy tłukli tych szwabów. Bo nawiązania do drugiej wojny światowej są jak najbardziej bliskie, jak tutaj widzę. Kane podobny do Juriego, Juri to Rusek. Także no, wieczna walka dobra ze złem. Zachód ze wschodem. <laughs> Eee, tak. Długo się to buduje, coś. O, masz.
I'm taking heavy fire.
To nie wziąłem pod uwagę.
Base under attack.
I'm taking heavy fire.
Construction complete.
Gdzie tu się ustawić?
Loud and clear.
Tu się ustawić. Dobra, konstrukcja jest gotowa, blisko.
The harvester will automatically begin harvesting any nearby Tiberium.
Złóż sobie tutaj to.
Building.
Przygotujemy, wybudujemy sobie też baraki.
Construction complete. New construction options.
Można cię, dziadzie, rozjechać.
Unit re- Yes, sir. Yes, sir. Orders received. Orders received.
Średnio najeżdża, widzę.
Waiting order.
Harvester under attack.
Good as done.
Przyznam się, że mógł rozjeżdżać. Pojazdy mogą rozjeżdżać. Może się mylę, nie wiem.
Moving out.
Awaiting orders. Yes, sir.
Zbieraj to.
Training.
Budujemy.
Unit ready.
Orders.
Unit ready.
Sir?
Unit ready.
Yeah. I'm on it.
Dobra, tłusty się
Sir. Loud and clear.
Unit lost. Harvester under attack. Unit ready.
Orders. I'm on it.
Unit ready.
I'm on it. Sir? Sir? I'm on it. Moving out, moving out. Loud and clear.
Skąd to parszywstwo się bierze?
I'm on it. I'm on it. I'm taking heavy fire. Moving out.
Unit lost.
Moving out. Sir, loud and clear.
Destroy all Nod forces in the area.
Sir, loud and clear.
Dobra, zrobimy destroy, nie ma problemu.
Yes, sir. Moving out.
Kurczę, no, przypomina mi się, jak byłem gówniarzem.
Loud and clear.
Rok dwutysięczny. Kilkanaście lat. Aczkolwiek przyznam, że więcej
Unit lost.
You got it.
oglądałem, jak inni grają w Tiberiana, niż grałem sam.
Loud and clear.
Mnie bez reszty pochłonął Red Alert dwójka, wcześniej jedynka.
Moving out.
Ale powiem wam szczerze, czy ta gra byłaby odświeżona, czy teraz, to po prostu w to się chce grać. To jest strategia pełnogęba. Nie wiem, na ile przemawia przeze mnie sentyment.
Yeah. Loud and clear.
Ale w ogóle w dzisiejszych czasach, jak widzę, tych strategii nie powstaje zbyt dużo.
Loud and clear. Sir?
A szkoda.
Nie wiem, natłukłem tych piechurów, ale to jest chyba kompletnie niepotrzebne, ale dobra. To jest mój styl. To byłem gówniarz, wtedy umiałem się zabudowywać.
Storm approaching. Unit lost.
To nie było za mądre, <laughs> straciłem parę jednostek, okej. W głupi sposób, ale tego nie wiedziałem. Nie przewidziałem tego, że będzie jakiś nalocik z tego tytułu. Dobra, tam nie było niżej bazy, tutaj został zniszczony most, więc...
Unit lost.
Aha, tu jesteście dziady. Dobra.
Destroy all Nod presence in the area.
Jak dobrze pamiętam, w grach C N C po zniszczeniu budynku pojawiały się jeszcze jednostki, tak jakby, które by chroniły ten budynek. Ciekawe, czy to też było w Tiberian Sun, czy pamiętam. Tak. Wszystko się zgadza. Pierwsza misja, pierwsze koty za płoty. Raczej chciałem panować. Oswoić się ze sterowaniem, wiem, że to nie jest jakiś F P S, ale...
Mission accomplished.
Okej, mission accomplished. Mamy to. Myśl... O, wydajność siedemdziesiąt dwa procent. No dobra. To przez te moje głupie straty na pewno. Ale nie jest źle. Okej, to koniec pierwszej misji. Małe ciary miałem przez chwilę. Cofnąłem się do tego, co było przed laty. No i nic, będę jechał dalej z tymi misjami. Dzięki wielkie, jeżeli ktokolwiek to obejrzy, ale tak naprawdę robię to dla fanów. Naraczka. Nareczka, naraczka. Nowe słowa tworzę.